Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mamy serwis. Eee, to znaczy dolewamy olej z tego względu, że eee, wymienialiśmy olej. Tak, ja wymieniałem olej. Jest wymieniony olej, bo już było trzysta godzin. To jest minus tego. Widzisz, zapomniałem założyć kratki. O, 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 delikatnie to powinno być dwoma rękoma, żeby nie obić maski. E, także uzupełniliśmy olej, bo wczoraj było powymieniane wszystkie filtry, bo wczoraj miałem akcję ze zbiornikiem paliwa i opanowałem to w jakiś sposób. Zrobiłem sobie przejściówki. Ciągnik się dusił, dławił, bo tego gnoju pełno w zbiorniku od paliwa. Mówię, co jest? On tam zero pół, zero sześć, doładowanie, kurna. Niby paliwa miałem nalanego, a nie mogłem zjechać, kurde, do domu. Tutaj miałem sześćdziesiąt litrów w dolnym paliwie, cześć, sześćdziesiąt litrów w dolnym, w dolnym baku, a, ja, a on mi tutaj trzy razy zgasł, bo był taki gnój w dolnym baku, no więc wywaliłem to wszystko z tego dolnego baku i jest godzina szesnasta, bo dzisiaj rano musieliśmy powycinać trochę krzaków, bo będzie dziś albo w nocy, albo jutro, no na dniach w każdym razie odbiór buraków cukrowych i tam taki z pryzma usypana, że trzeba było trochę gałęzi powycinać, no więc zeszło, bo rano z dzieckiem trzeba posiedzieć i teraz jest godzina, bo jedziemy do wujka uprawiać, spróbujemy w ogóle, czy to będzie szło. No i jest godzina, kurde, yy, szesnasta, jeszcze uzupełnienie oleju, coś, coś, no ale to też nie pojedziesz, kurde. A jeszcze kartkę miałem sobie wypisać na ilość motogodzin. Będę obrabiał film, to zaraz, jak tego mi się przypomni, jeżeli jeszcze tego nie zrobił, bym nie zrobił, to zaraz to trzeba uzupełnić. Zawsze taką naklejkę sobie ten yy, naklejam, nie? Z przeglądem i kiedy kolejny przegląd, no i tam piszę sobie jakie, no tak jak od samochodów mamy, nie? To gdzieś tam takie naklejeczki mam, więc w każdym ciągniku takie coś tam sobie pilnuję, że wsiadasz do ciągnika, czy pracujesz ciągnikiem, a zobaczę, kiedy jest wymiana oleju, tak, żeby to było i wtedy jest porządek.
I zawsze jest wymiana na czas robiona, czy tam, no nie wiem, no przekroczysz dziesięć godzin, no to tam nie jest problem, nie? A staram się tam co trzysta godzin, nie? To tam, tu jest tyle oleju, tu tyle wchodzi, że i można by było rzadziej, ale to chodzi głównie, yy, wchodziło, no teraz już tak nie chodzi w ciężkich robotach, więc niech ma tą wymianę co te trzysta, to jest takie optimum, można i po dwieście pięćdziesiąt, ale już nie przesadzajmy, nie? John Deere, nie John Deere mają long life, yy, oleje i po ten, yy, i po sześćset godzin, ale to już moim zdaniem jest sieka i przesada. Więc wziąłem statyw, wziąłem kanapki, no i spróbujemy jakieś pół nagrać, ale jest szarówa, więc będzie lipa, no. Będzie lipa, żeby coś nagrać dobrze. Jak nie, to będzie trzeba dokończyć, kurde, jutro. Spalimy maszynę, zobaczymy, jak ona w ogóle zapali. O, widzisz. Od dotknięcia i równiutko pracuje, nie? A tam, rozumiesz, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset obrotów i on zaczynał huczeć, bo po prostu mu brakowało, brakowało mu miodu. I nawet było tak, że jak go przegazówkę mu zrobiłeś, bo już tam gdzieś ta rurka była przetkana. Jedziemy na pole i postaram się coś na polu nagrać. Ostatnio sobie siedzę w restauracji, piję futkę, przychodzi ktoś do mnie i mówi: co tu pierdalasz? Pierdzielić strukturę gleby. Dobra. Jesteśmy na polu, przedni napęd włączony, cypa, trochę go ustawimy tutaj zaraz. Tam jest praktycznie na maksa, tak żeby to jeszcze jakoś chodziło, no. Redlice są w miarę ogarnięte. Buraczki leżą.
Zmierzmy, co to w ogóle jest, jak to idzie. Czy to ma sens, czy to będzie trzeba zjechać, bo jak pod te górki nie będę podjeżdżał, no to trzeba albo go trochę wypłycić, no tylne idą na... Tylne szły, no jak u mnie robiłem, tylko że nie powiedziałem, spadło trzynaście litrów, nie? Jo, i kurde, to jest tak, orać tego... Cie, ale kurde, zostało faktycznie trochę tego burona. Eee, orać tego, no nie wiem, no. Jest też taka opcja, ja tak na mokro zaorałem te liście. Jakby do, do, dokąd mierzyć, czy dotąd, czy dotąd, nie? W zasadzie tutaj, o, jak się ubije ta ziemia, to jest tu. Jakby tak dotąd mierzył, to jest tu, no i tak o. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, no trzy dychy, no. trzydzieści do trzydziestu pięciu. Przednie redlice już widzę, że idą płycej, bo nie, nie, nie idzie udrzeć. O, widzisz. Jakby tak mierzył, no to tu prawie, no. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, no trzydzieści, trzydzieści pięć. Ale tu jest... Ale tu jest, kurde... Myślałem, że tu nie jest taka mocna ziemia. Wiosną uprawiałem, a to się wszystko ubiło. Eee, patrząc po tym łączniku, to troszeczkę głębiej powinny pierwsze iść. No tył to tam idzie na sto procent dobrze, bo z tyłu są tak długie redlice. A ile dżownicy, zobacz. Patrz. No, zobacz, tył.
No, jakby się uparł, to dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no. Ma czterdzieści centymetrów. trzydzieści pięć, czterdzieści. No to chyba pozwoli sobie, przód niech będzie trochę płycej, ale te cztery łapy z tyłu przedrą, kurde, konkret. I to będzie taka namiastka głęboszowania. Nie wiem, ja byłem zadowolony w tamtym roku. E, siedem przecinek cztery tony. Ewentualnie mu jeszcze trochę upuścić ciśnienia z tylnych kół, bo tam, e, widzisz, obkleja się, no kurde, nie ma trakcji. Może i New Holland by chodził lepiej tutaj. A nie, tutaj trzeba muzyki słuchać. Blokada. Kurde, zapomniałem wziąć młota. No ale też bez młota się da. Jak widać na załączonym filmiku. Kurde, chciałem się przesunąć, bo patrzę, tu jest dokładnie ślad od tego Metaltecha wuja. No nie, no nic, dobra, no i tak trzeba to przedrzeć i tak, no. Nie będziemy tu sobie śladów wybierać. Oj. Albo na pół go wezmę, o. Zaraz inaczej.
Przyczepa bierze bardziej zagęszcza jak ropa, nie? Wąska opona i masz zabitą ziemię. Tylko ze dwa dni pogody i to wszystko pięknie, pięknie obeschnie. Dostanie tlenu ta ziemia i powinno być dobrze. Dobrze, moi mili widzowie. Albo i nie mili, a może są jacyś niemili. No w każdym razie dobrze, moi widzowie. Na dzisiaj mamy koniec. Pouprawialiśmy pięć godzin. Ile tam zostało, ciężko mi jest to powiedzieć. Ale jako takie zakończenie, bo wcześniej mieliśmy próby tutaj kombinacji z redlicami. Mam nadzieję, że coś będzie w tym świetle słabym widać. Czyli redlice te, które były tutaj, no to zaspawane mają te dziury. Trochę lipa jest, ale no chcę je dodrzeć, no kurde, no jeszcze jest możliwość wysunięcia ich o, o kawał e, ładny. Te się mocniej widzę pozdzierały, tamte mniej, e, może kwestia tego jak kamienie, e, bo tam dosyć dużo kamieni było. E, napawanie, e, napawanie nie dało nic. Zrobiłem dwa hektary, to po dwóch hektarach nie było już nic. I po prostu teraz one już lecą z grubości, e, czyli ogólnie, no już potem je chyba wyrzucę. No te z tyłu jeszcze można by było tam podratować, no ale co to tam zostanie? To i tak jest e, chyba trzeci sezon, jak one są używane. Także te napawanie totalnie bez sensu. To by musiał być typowy drut do napawania, jakiś twardy, e, o wysokim H R C, bo to jest zwykłe elektrody, porażka po prostu, dwa hektary i to wszystko, e, to wszystko, że tak powiem, się zjadło, nie? Dlaczego nie dokańczam tego pola? No dlatego, że mam uszkodzony zbiornik, no i nie ma możliwości pracy dalszej ciągnikiem, trzeba było wrócić po paliwo, no i to jest nierobota, nowy zbiornik już jest zamówiony, bo no nie, no, no do sześciocylindrowego ciągnika, no to te tam sto sześćdziesiąt litrów to i tak to jest tyle, co kot napłakał, nie? dwieście, dwieście pięćdziesiąt litrów to już można jechać i, i kawkę wypić, tam trochę porobić w tym polu, nie? Yy, no trochę naście nawet bym powiedział, no bo co tu dużo mówić, są sześciocylindrowe ciągniki, no około te dwadzieścia litrów na godzinę, no trzeba liczyć, nie? To myślę, że to nie jest dużo przy tych tam stu, nie wiem ile one mają mocy, no Zetor nie wiem ile ma, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt koni, New Holland ma sto trzydzieści pięć, no to jak mu buta wciśniesz do końca, no to pokazuje tam do dwudziestu pięciu, jeżeli się nie mylę, a normalnie to jest w okolicach tam szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, no czyli ta średnia wyjdzie pewno tam w okolicach dwudziestu litrów na godzinę. Trzeba było to jeszcze tam trochę pomierzyć. E, pomierzę jeszcze w wolnej chwili klocki e, opon, e, bo w New Hollandzie bardzo mocno te opony się e, zaklejają. Nie do końca jestem z nich. No jeszcze za, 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 za szybko, żeby mówić. Dobra, także mamy tak i też nie jadę dalej na to pole. Idę tam coś zjeść, bo i tak nie zasnę raczej, ale może tam piwko wypiję, żeby, żeby jest, będzie wtedy jakaś szansa, że się wyciszę po jeździe Zetorem, bo tak to jeszcze z dwie godziny bym siedział. A o czwartej w nocy muszę wstać, bo buraki mają odbierać, także no widzimy się w kolejnych vlogach gdzieś tam pewno nad ranem, nie? I, i tyle. Także do zobaczenia w następnych filmach.